Witam Was serdecznie. Niedziela, 13 sierpień, chwila po godzinie 9. Dopiero co weszłem do lasu i tutaj już mam pierwsze dwa kozaczki. Tutaj taki naprawdę maluszek, ale piękny. I tutaj jego braciszek. No i dobra. Mam nadzieję, że dzisiaj troszkę posypię tymi grzybkami. Mam z 2 godziny wolnego. Tak się prezentują. I mam nadzieję, że uda mi się trochę pozbierać. A więc widzimy się niebawem. Dosłownie 3 metry dalej. Dwa prawusy, ale już zeżarte. I to ostro. Ten drugi, nie wierzę, żeby było lepiej, bo już widać po kapeluszu. No i miękki, nawet nie zrywam. Szkoda. I lecę dalej. Ja już go widziałem. Tutaj ładnie schowany. Żółty kozaczek mały. A więc jest kolejny. Jakoś tam na razie mega nie sypie, ale jest kolejny kozak. I przed chwilą wpadła kurka, której nie nakręcałem. A więc ja lecę dalej. Kolejna rundka przez zagajnik. No i stoi sobie piękny koźlarz. Trochę podgryziony przez ślimaka, ale jest naprawdę ładny. Idę na inną miejscówkę. Teraz na prawdziwki, a tu przy samej drodze prawdziwek i kawałek dalej stoi sobie Drugi. Więc ja sobie je zbieram. Zobaczę, czy są, czy nie są robaczywe. I lecę powolutku tam kawałek dalej na prawdziwki zobaczyć. A więc do zobaczenia. Zobaczcie, jak pilnuje kozaka. Patrzy się na mnie. A tutaj stoi kozak. Tutaj jest drugi, którego znalazłem przed chwilą przy drodze. I tam nie wiem, czy będziecie widzieć, ale jest trzeci, taki mały. O tam. Ale to jest najlepsze, zobaczcie, jak pilnuje kozaka. Postanowiłem obejść ten jaszczurkowy lasek mały dookoła, bo co kawałek pokazują się kozaki. Trzy jeszcze zerwałem bez nagrywania. Później wam pokażę. A tutaj kolejny taki śliczny, od dołu troszkę zżarty, ale twardy, ładny. Jeszcze się chwilę pokręcę, później wam pokażę, co mi się udało znaleźć. Dosłownie kilka kroków dalej i tam stoi, tam o, tylko muszę przejść przez te wszystkie gałęzie, ale jest naprawdę przepiękny. O, dzisiaj, o, ale grubiutki, fajny. O, dzisiaj wypadł, przepraszam was za to, ale wypadł kozakowy, ale naprawdę śliczne. A że kozaki lubię, to nie będę narzekał, ponieważ moim zdaniem naprawdę bardzo smaczne, twarde, fajne grzyby. I znowu w krzaczorach stoi kolejny kozaczek, a pajęczyna na twarz oczywiście. A my powoli się zbliżamy do lasów prawdziwkowych. Czyli prawdziwkowych, tam gdzie prawdziwki wychodzą. Ale poczekajcie, bo obracając głowę zobaczyłem coś jeszcze. Patrzcie, jaki maluch tam stoi sobie ładny. A więc tu są dwa, też żółty, piękny. Nie zostawię, ponieważ jutro nie przyjadę, a za 2-3 dni już go nie będzie. O tym mam ślimaka jeszcze. No i takie ładne. Takie bardzo ładne. Tu już nic nie widzę, a więc trochę trzeba po krzaczorach pochodzić.
Ale jest naprawdę bardzo fajnie dzisiaj. Nie wiem co to, bo nie podchodziłem, ale chyba wydaje mi się już teraz, że to prawus. Oj, znowu zjedzony, ale noga twarda. No to super. Nóżka twarda. No i jest prawdziweczek. Super. A więc jest szansa, że coś z niego będzie. A to zwykły taki zagajniczek. Wypatrzony ze ścieżki. Taki oto grubasek. Ojej, ale mięciuwy. Mięciutki jak nie wiem co. Zjedzony cały, zobaczcie. Ale masakra w tym roku. Dobra, przykryjemy. Niech se siedzi. Idę zerknąć w te krzaczory, bo tutaj zawsze ludzie to mijają. Jeszcze dobrze nie wlazłem. I zobaczcie, już jest pierwszy. Mam nadzieję, że też miękki. Kurcze pieczone. Zobaczcie. Uwielbiam to, ale normalnie taki widok, że to świeżak jest. A już zjedzony przez robala. No dobra, nic. Co, idę dalej. Widzę, stoi sobie maluszek. Bardzo ładny. Po tamtym ostatnim takim zjedzonym to aż mi się trochę odechciało kręcić. Ale ten jest ładny, twardy, a więc coś może z niego będzie. Taki lasek. Muszę go tylko w sumie przelecieć, bo kawałek dalej mam taką swoją miejscówkę prawdziwkową. No i jestem. Dobrze, jeszcze nie doszłem. Stoi pierwszy. Dobra, niech ten sobie stoi, ja go sobie zaraz wyrwę. Jeszcze zobaczymy tutaj, bo tak mi się coś wydaje, że jeszcze tutaj jest, ale jest. Dobrze widziałem, patrzcie. Kurczę, tak zasłonięty, tak schowany. No i jest drugi. Super. Tutaj będzie, coś mi się wydaje, że grubo. No i trafiłem w takie miejsce, patrzcie. Tu jest jeden.
Żebym nie pogubił. Tu jest drugi. Tu jest trzeci. Trochę obżarty. Tu pod drzewem jest czwarty. Taki maluch. Tu. I jeszcze tam gdzieś za mną był jeszcze jeden. Ale muszę się tutaj pokręcić, bo wydaje mi się, że może być tego więcej. No więc ja sobie to zaraz spokojnie powycinam, żebym niczego nie rozdeptał. Gdzieś jeszcze, tu jest moje wiadro. Gdzieś jeszcze tutaj widziałem jednego, a więc dobra, ja sobie go namierzę i zobaczę, czy w ogóle coś z tego będzie do wzięcia. Tu mam kolejnego. Z sześciu, których tam stało, tylko dwa były zdrowe, reszta robaczywe, a więc jest bardzo dużo robaczywych. Tutaj pokazałem wam tego, ale przy okazji zauważyłem jeszcze jednego. Podejdziemy sobie do niego. Jest piękny, ale na bank będzie znowu robaczywy. No naprawdę, zobaczcie. Jest piękny. Jest twardy. O kurde. Jest twardy. Powiem wam. Słońce mi tutaj przeszkadza, ale naprawdę jest piękny. Dobra. Ja jeszcze się tutaj pokręcę, bo widzę, że jednak tu chyba ludzie nie za bardzo dotarli. Nie chciało im się, bo jest naprawdę bardzo fajnie. A więc idę po tamtego i do następnego. Przed chwilą znalazłem takie trzy ładne zapałeczki plus prawdziwka. I kawałek dalej jest kolejny przepiękny, zamaskowany. Co prawda. Oj. Kurczę, myślałem, że młody to będzie git, a tutaj niestety, ale coś takiego. No dobra, idziemy dalej. Tylko się rozłączyłem, podniosłem do góry i tutaj jest następny. Naprawdę fajny wysyp. No i ten jest twardy.
Taki zawijas. Ale jest. I dobra. Lecimy dalej. Jest kolejny, wypatrzony z ścieżki. No, wygląda naprawdę bardzo ładnie. Zobaczymy, jak to twardy. Bardzo fajnie. Bo tych dzisiaj twardych jest dużo mniej. O, i jest piękny. Jakby wszystko to, co dzisiaj znalazłem, było bez robaka, to już pewnie bym pojechał do domu. Ale jeszcze chwilę, żeby dopełnić wiaderko, się pokręcę, bo faktycznie grzyby są, tylko że duża ilość z robakiem. Dobra, są kolejne dwa. Tu jest jeden, tu jest drugi. Oczywiście żartuję. Tu jest jeden. I jednego takiego większego widziałem na ścieżce, ale pewnie będzie robaczywy, chociaż jest młody. No, mięciutki jak nie wiem co. A więc ten zostaje, chociaż kapelusz ma fajny, twardy. Zobaczymy, może coś z tego wytniemy. Jestem blisko ulicy, a więc jest dosyć głośno. Tutaj sobie zrobię jeszcze ten kawałek i będzie chyba koniec na dzisiaj. Patrzyłem go z drogi. Tutaj jest taki piękniusi. Co najlepsze, to jest chyba zdrowy, bo jest twardy, ale nie chce, za cholerę nie chce wyjść. O, takie cudo. Piękny. I zobaczcie, teraz podnoszę głowę. Muszę obejść, bo jest pajęczyna. No ale ten pewnie będzie zżarty u góry przez ślimaki. A pewnie noga, o, już widać dziursko. A więc nawet go nie ruszam. Niech sobie stoi. Może ktoś sobie go obgryzie. Mega super. Ten jest naprawdę przepiękny. Droga usłana prawdziwkami, zobaczcie. Tu jest jeden.
Drugi. Trzeci. Mega. Ale jestem zadowolony. Bardzo fajnie. A już idę w stronę w sumie samochodu. Aż prawie wiadro mi z łapy wypadło. Taki stoi sobie tutaj. Piękny prawus. I twardy. Ale patrzcie. O! Drugi. <laughs> Ale jaja. Chciałem przysypać miejscówę i drugi, ty trzeci. Ty chodziłem tutaj chyba 4 razy w koło, żeby zobaczyć, czy jeszcze coś jest. I nie widziałem. A tutaj taki, kurde, i nie wiem, czy go nawet nie nadepnąłem. A tutaj taka bańka. Robak, bąd. Kurczę, chyba go zdepnąłem. Ale jaja. No, jakim trzeba być uważnym w lesie. Powolutku trzeba chodzić. Sprawdzać co kawałek, bo naprawdę masakra. Ale aż normalnie ciśnienie mi się podniosło do góry. Mega. No i na samej ścieżce pod mchem stoi sobie młodziutki. A więc cały czas coś się dzieje. Też piękny. Ledwo co go zauważyłem. I ląduje w wiaderku. Sytuacja na tą chwilę wygląda tak. Na bank robaczywy, ale zobaczcie. No, nie ruszamy nawet. Ale piękny. Teraz przechodzę taki zagajnik i w sumie będę w okolicy samochodu. I tam zrobimy szybkie podsumowanie. Na zagajniku jeszcze takie cuda wyszły. 5 prawdziwków, jeden koźlarz. A więc w sumie tylko go przeleciałem, bo ciężkie już wiaderko mam. A więc ja mam jeszcze z 5 minut do samochodu i w okolicy auta pokażę Wam, co udało mi się dzisiaj uzbierać. Dobra, ja już jestem koło drogi, koło parkingu. Chciałem się tylko z Wami serdecznie pożegnać. No tak to wygląda. Jeszcze doszedł mi tutaj taki bardzo duży kozak. Dwa mniejsze. Po drodze już tego nie kręciłem. A więc ja się z Wami żegnam i do zobaczenia. Na razie. Cześć.